Sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi przeszedł już do historii. Ostatnie rozgrywki na pierwszoligowych parkietach przyniosły masę sportowych wrażeń. Dostaliśmy świetną rywalizację pomiędzy Varsovią Warszawa a A Z S-em A W F Warszawa, gdzie obie drużyny zgromadziły w ciągu minionego sezonu olbrzymią liczbę punktów. Na dole tabeli również było ciekawie i choć żaden klub z dołu stawki nie spadł z ligi, to pod koniec sezonu mogliśmy obejrzeć kilka meczów o dużym ciężarze gatunkowym. W przerwie międzysezonowej doszło lub nadal dochodzi do wielu zmian w części pierwszoligowej stawki, co sprawia, że nadchodząca kampania dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci może być jeszcze ciekawsza niż ta ostatnia. Co prawda teraz w kontekście meczów ligowych panuje zupełna cisza, lecz w połowie września rywalizacja rozpocznie się na nowo. Jakie są przewidywania co do przyszłych rozgrywek pierwszej ligi grupy C? Kto może zaskoczyć, a kto niestety może być niespodzianką in minus? Omówimy sytuację wybranych klubów oraz spróbujemy przewidzieć, jak mogą wyglądać nadchodzące zmagania ligowe. Ja nazywam się Krzysztof Paszkiewicz, kłaniam się nisko i zapraszam na premierowe wydanie magazynu Siódemka Cisza przed burzą. Zacznijmy od tematu, który w tej grupie pierwszoligowej jest zdecydowanie jednym z najgłośniejszych. Varsovia Warszawa ma za sobą wprost rewelacyjny sezon, zwyciężając w grupie C w dobrym stylu oraz mierząc się w turnieju mistrzyń z drużynami, które, jak już wiemy, od września rozpoczną grę w P G N I G Superlidze, M K S-em Urbis Gniezno oraz K P R-em Ruchem Chorzów. Jakby tego było mało, stołeczny klub odniósł tak ogromny sukces, grając w dużym stopniu dziewczętami, które w cuglach wygrały Mistrzostwo Polski Juniorek w Kwidzynie. Przytaczając liczby, na osiemnaście zawodniczek Varsovii, które w ubiegłym sezonie co najmniej raz znalazły drogę do bramki, aż trzynaście to są właśnie juniorki. To bardzo dobrze obrazuje, jak dużą część zespołu stanowią szczypiornistki, które mogą, a przynajmniej mogły w poprzedniej kampanii, grać w rozgrywkach młodzieżowych. Obecnie możemy raczej powiedzieć, że paradoksalnie ten sukces może przeszkodzić stołecznej drużynie w nadchodzących rozgrywkach ligowych, lecz dla wielu osób pracujących w tym klubie miniony sezon był trampoliną, dzięki której wskoczyli na znacznie wyższy poziom, począwszy od sztabu szkoleniowego, aż poprzez zawodniczki. Ale po kolei. Praca Romana Monta w stolicy została zauważona przez włodarzy Startu Elbląg, którzy zaproponowali byłemu już trenerowi Varsovii posadę w klubie P G N I G Superligi. Szkoleniowiec zgodził się na złożoną ofertę i po trzynastu latach pracy w Varsovii postanowił postawić kolejny krok w swojej karierze trenerskiej, zamieniając tłoczną Warszawę na nieco spokojniejszy Elbląg. czterdziestodwuletni trener w trakcie pobytu w stolicy zdobył brązowy medal Pucharu Z P R P Młodziczek, ponadto wywalczył brąz oraz złoto Mistrzostw Polski juniorek młodszych, a także sięgnął dwukrotnie po złote medale Mistrzostw Polski juniorek. W kontekście drużyny seniorskiej jest to awans do pierwszej ligi sprzed pięciu lat, następnie drugie miejsce na zapleczu Superligi w przerwanym sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, trzecia lokata w kampanii zajęta rok temu i rzecz jasna zwycięstwo w grupie C w ostatnim sezonie. Jednocześnie Roman Mont zabrał ze sobą część sztabu trenerskiego z Varsovii, w tym Martę Mont oraz Filipa Sobczyka, a także kilka byłych już szczypiornistek stołecznego klubu, Małgorzatę Ciążkę czy Weronikę Weber. Ta ostatnia pewnie wygrała w ostatnim sezonie klasyfikację strzelców w grupie C i swoją grą sumiennie zapracowała na transfer do Elbląga. Lecz pod względem wspomnianych ruchów transferowych show skradła jednak inna osoba. Chodzi rzecz jasna o Joannę Granicką, która kilka miesięcy temu podpisała kontrakt z Handball Club Leipzig i niedługo rozpocznie ligowe zmagania na niemieckich boiskach. Dla osób związanych z warszawskim klubem niewątpliwie była to wzruszająca chwila, a sam transfer jest prawdopodobnie największym w historii sekcji piłki ręcznej w Varsovii Warszawa. Przygodę z tym klubem zakończyły również Agnieszka Leśniak oraz Julia Dworniczuk, które zarazem pożegnały się z handbalem. Nowym trenerem zwycięzcy grupy C został Hubert Bieniewicz, który do tej pory zajmował się szkoleniem juniorek młodszych. Można zatem zaryzykować tezę, że zmiana trenerska w Varsovii nastąpiła całkiem płynnie. Niemniej jednak poprzeczka względem sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego została zawieszona bardzo wysoko i powtórzenie pierwszego miejsca na koniec sezonu będzie naprawdę trudne. Pierwszym rywalem odświeżonej drużyny z Warszawy będzie H K S Łódź, a mecz wstępnie zaplanowany jest na drugą połowę września. Ostatni raz na najwyższym szczeblu rozgrywek w Polsce A Z S A W F Warszawa grał czternaście sezonów temu, a więc w sezonie dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym. Wtedy te rozgrywki nazywane były Ekstraklasą, my byliśmy świeżo po Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie, a w naszym kraju miała miejsce premiera innowacyjnego wówczas iPhone'a. Z kolei w ostatnich dwóch latach A Z S A W F zajmował w grupie C pierwszej ligi drugie miejsce i w obu przypadkach zdobycz punktowa drużyny z Marymonckiej mogła robić wrażenie. Szczególnie w tym sezonie ostatnim, pięćdziesiąt sześć punktów zgromadzonych w dwudziestu meczach, z czego aż dziewiętnaście tych spotkań to były zwycięstwa. Rewelacyjny dorobek nie pozwolił jednak akademiczkom nawet na udział w turnieju mistrzyń. Najpierw lepsza okazała się Suzuki Korona Handball Kielce, która później zameldowała się w Superlidze, a ostatnio grupę wygrała niesamowita w tym okresie Varsovia. Lecz te dwie wspomniane ekipy przystąpią do nowej kampanii ligowej z mocno przebudowanym składem. Czy gorszym? Nie chciałbym tego nazywać w ten sposób, lecz na pewno mniej doświadczonym. Z Korony odeszło kilka szczypiornistek, by dalej grać na najwyższym szczeblu rozgrywek, a dużo zawodniczek w Varsovii zwróciło na siebie uwagę mocniejszych klubów, co poskutkowało licznymi transferami z warszawskiego klubu, o czym wspomniałem wcześniej. Ale wróćmy już do A W F-u, bo to o nim teraz mowa. Zespół ten zdaje się być bardzo stabilny w ostatnich kilkudziesięciu miesiącach pod względem uzyskiwanych wyników. Mnóstwo wygranych meczów, w tym również te na samym szczycie pierwszej ligi, do tego dojście do jednej ósmej finału P G N I G Pucharu Polski w ostatnim sezonie, a tuż przed wybuchem pandemii w klubie świętowano zdobycie pierwszego w historii Mistrzostwa Polski Juniorek. Dodajmy jeszcze, że w trakcie tego lata warszawianki mogły się cieszyć także z końcowego triumfu w akademickich Mistrzostwach Polski. Trzeba jednak zauważyć, że w seniorskiej drużynie A Z S-u niewiele jest zawodniczek, które ponad dwa lata temu zdobywały z tym klubem złoto w kategorii młodzieżowej. Są to Marta Musiał, Sara Szczukocka oraz Dominika Macikowska. Pierwsze dwie są utalentowanymi skrzydłowymi z perspektywami na przyszłość. Sara Szczukocka gra w reprezentacji Polski juniorek, a z kolei Marta Musiał była w ostatnim sezonie jedyną leworęczną zawodniczką w drużynie Pawła Kapuścińskiego. Dodajmy Pawła Kapuścińskiego, który mimo relatywnie niskiego wieku rozpocznie swój już jedenasty sezon jako trener A Z S U A W F Warszawa. Z młodych dziewcząt trzeba wyróżnić również Kingę Lemiech, która także jest mistrzynią Polski juniorek, tyle że z U K S-em Roxą Lublin z ubiegłego roku. Rozgrywająca A Z S U A W F Warszawa grała w ostatnim sezonie bardzo często i w ciągu meczów była równie aktywna. Z racji młodego wieku oraz postępu, jaki robi Kinga Lemiech, można przypuszczać, że w nowym sezonie będzie ważną postacią w drużynie warszawskiej. Tak samo jak dwie inne zdecydowanie bardziej doświadczone dziewczęta, Alicja Klarkowska oraz Jagoda Lasek. Klarkowska jest prawdopodobnie najbardziej żywiołową bramkarką w całej lidze, a pod względem poziomu sportowego jest to na pewno ścisła czołówka. Natomiast Jagoda Lasek od paru lat nie schodzi poniżej bardzo solidnego poziomu, plasując się wśród najlepszych strzelczyń na zapleczu P G N I G Superligi, a w ostatnim sezonie zdobyła niemal sto bramek. Jeśli A Z S A W F Warszawa utrzyma wysoką, stabilną dyspozycję z ostatnich dwóch sezonów, to spokojnie będzie można rozpatrywać ten zespół jako jeden z faworytów do wygrania grupy C pierwszej ligi. Czy tak się rzeczywiście stanie? Odpowiedź poznamy dopiero w maju przyszłego roku. W pierwszej lidze jest dużo ciekawych zespołów, które mają potencjał na osiągnięcie nadspodziewanie dobrego wyniku w sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I na pewno taką drużyną jest Prezero A P R Radom, która w nowej kampanii może solidnie zaskoczyć oraz zostać tak zwanym czarnym koniem ligi. Ale przejdźmy do rzeczy. Klub ten pojawił się stosunkowo niedawno temu w pierwszej lidze, mianowicie w sezonie dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Od razu można było zauważyć, że A P R jest dokładnie tym, czym jest w nazwie – Akademią Piłki Ręcznej. Dosłownie, gdyż średnia wieku grających tam zawodniczek jest bardzo niska. Komentując jeden z meczów poprzedniego sezonu zauważyłem, że wtedy najstarszą szczypiornistką Prezero A P R Radom była dwudziestotrzyletnia Honorata Czekala, która notabene już pożegnała się z radomskim klubem.
I o ile w przypadku na przykład Varsovii możemy mówić o swego rodzaju uzupełnieniu młodej drużyny paroma starszymi dziewczynami, o tyle Prezero A P R praktycznie gra jedynie młodzieżowcami. Wyjątkiem jest jedynie Natalia Kolasińska, o której jeszcze powiemy w tym programie. Taka polityka prowadzenia drużyny jest oczywiście uzasadniona, gdyż juniorki oraz juniorki młodsze tej drużyny notują w ostatnim czasie bardzo dobre wyniki, o czym może świadczyć udział w Final Four Mistrzostw Polski Juniorek rok temu oraz ćwierćfinał Mistrzostw Polski Juniorek Młodszych w minionym sezonie. Ale dlaczego w ogóle mówię o Radomiu jako potencjalnej niespodziance tego sezonu? Powodów jest kilka. Jednym z nich jest przyjście do klubu nowego trenera, Adriana Kondraciuka. Zastąpił on dotychczasowego szkoleniowca Rafała Banaczka, który zostanie w klubie jako trener drużyn młodzieżowych, a przecież też sprawił, że ten zespół się rozwinął. Jest to naprawdę ciekawy ruch ze strony Akademii Piłki Ręcznej, gdyż Kondraciuk jest trenerem z dużymi sukcesami w ostatnich latach, szczególnie w piłce młodzieżowej. W marcu tego roku dosłownie otarł się o podium Mistrzostw Polski Juniorek jako trener S P R-u Gdynia, a wcześniej przez trzy lata z rzędu wygrał pierwszoligową grupę B z Samborem Tczew. Mówiąc krótko, dobrze wie, jak pracować z uzdolnioną młodzieżą. Kolejnym argumentem może być skład, który na papierze może wyglądać na mocniejszy względem zakończonego sezonu. Trzeba wspomnieć przede wszystkim o Małgorzacie Michalskiej, która połowę poprzedniej kampanii straciła wskutek rekonwalescencji po odniesieniu poważnej kontuzji. Wszystko wskazuje jednak na to, że reprezentantka Polski juniorek jest na dobrej drodze do pełni zdrowia i jeżeli Michalska wróci do swojej wysokiej formy sprzed urazu, to jest szansa, że będziemy mówić w kontekście tej zawodniczki jako liderce Prezero A P R Radom oraz jednej z najlepszych szczypiornistek całej pierwszej ligi. Co więcej, klub ogłosił transfer wcześniej wspomnianej przeze mnie Natalii Kolasińskiej, która na realia swojego nowego klubu ma naprawdę bogate C V. Miała okazję grać w Piotrkowie Piotrków Trybunalski, a kibice oglądający od dłuższego czasu nasze transmisje mogą ją kojarzyć także z gry w Varsovii Warszawa. Ale to był jedynie wyjątek od reguły. Reszta transferów to zawodniczki bardzo dobrze wpisujące się w profil radomskiego klubu, a więc młode i już ograne na wysokim poziomie oraz znane fanom młodzieżowego szczypiorniaka. Milena Boryń oraz Laura Domka przybyły do Radoma z M T S-u Kwidzyn, które praktycznie co roku zdobywa medale Mistrzostw Polski Juniorek. Do Prezero A P R trafiła także Maja Narożna, która będzie miała dalej okazję pracować z Adrianem Kondraciukiem, lecz tym razem już w nowej drużynie. Na oficjalnym profilu klubowym można przeczytać o celu zespołu na nadchodzący sezon, jakim jest awans do przyszłej Ligi Centralnej Kobiet, która zostanie utworzona za niespełna dwanaście miesięcy. Wszystkie szczegóły dotyczące nowego poziomu rozgrywek jeszcze nie są znane, choć na ten moment najbardziej prawdopodobną opcją jest stworzenie ligi złożonej z dwunastu klubów. To z kolei determinuje potencjalny awans po czterech najlepszych zespołów z każdej z trzech grup. Czy w tej potencjalnej najlepszej czwórce grupy C w maju przyszłego roku znajdzie się Prezero A P R Radom? Kandydatów na zajęcie miejsca w top cztery jest z pewnością kilka, a Akademia Piłki Ręcznej może być tą drużyną, która dość niespodziewanie zajmie jedno z nich.
Po zakończeniu ubiegłego sezonu żaden klub nie spadł z powodów stricte sportowych. Większą przeszkodą okazały się natomiast wymagania finansowe, które finalnie okazały się zbyt duże dla M K S-u Karczew. Klub ten już od pewnego czasu walczył, by w ogóle móc przystąpić do sezonu bez odpowiedniego wsparcia ze strony sponsorów. Tak było również rok temu. Wtedy do sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego karczewianki ostatecznie przystąpiły, choć sytuacja wokół klubu była bardzo niepewna. Drużyna jednak pokazała, że tak jak bardzo często w sporcie, na boisku nie grają pieniądze, a wyłącznie poziom sportowy. A ten był w minionych miesiącach nadspodziewanie wysoki. Mówię nadspodziewanie, gdyż M K S Karczew skupiał się raczej na zapewnieniu miejsca w środku stawki, a także, tak jak wspomniałem wcześniej, pozyskaniu funduszy niezbędnych do gry na takim poziomie. Podopieczne Piotra Biernackiego zajęły bardzo dobre czwarte miejsce i zakończyły zmagania ligowe tuż za podium, co jest najlepszym wynikiem w historii występów Karczewa na zapleczu P G N I G Superligi. trzydzieści cztery punkty zdobyte w ciągu sezonu oraz jedenaście zwycięstw w dwudziestu meczach jest wynikiem dla tego klubu wręcz znakomitym. Można dodać jeszcze, że w tej drużynie grały dziewczęta, które były jednymi z najlepszych strzelczyń całej ligi. Doskonale o tym może świadczyć fakt, iż Aleksandra Gałązka oraz Magdalena Berlińska zdobyły łącznie w minionej kampanii ponad ćwierć tysiąca bramek. W kontekście minionego sezonu śmiało możemy mówić o M K S-ie jako niespodzianka in plus, lecz nawet to nie przekonało władz miasta, by dofinansować w nowym sezonie międzyszkolny klub sportowy. Cytując wypowiedź prezesa klubu Grzegorza Ankiewicza. Graliśmy z budżetem kilkakrotnie mniejszym od zespołów, które w tabeli znalazły się za nami. Wszyscy wiemy, że dalej tak się nie da. Włodarze naszego miasta przejdą do historii, że przyczynili się do upadku pierwszoligowej drużyny. Nawet nie zauważyli, że zdobyliście czwarte miejsce. Szkoda, gdyż w Karczewie zbudowano solidną pierwszoligową drużynę za praktycznie minimalne koszty, lecz z ogromną pasją do sportu, a teraz zespół ten zmuszony jest do gry o szczebel niżej, choć poziomem swojej gry nie odstawał od pierwszych ligowych drużyn, a wręcz przeciwnie, był w stanie wygrać większość ligowych spotkań. Podobna sytuacja wygląda w Wesołej. Tam jednak głównym problemem okazała się niewystarczająca liczba zawodniczek, które mogłyby reprezentować barwy tego klubu w przyszłych rozgrywkach. Parę dziewcząt zgłosiło, że już nie chce dalej grać w piłkę ręczną, a przynajmniej w Wesołej. Pośrednią przyczyną mogły być wyniki osiągane na koniec sezonu, gdyż stołeczny klub przegrał cztery ostatnie mecze ligowe. Jednocześnie sam zarząd nie był w stanie ściągnąć nowych, potencjalnych zawodniczek. W efekcie w kadrze Wesołej Warszawa znalazło się w pewnym momencie zaledwie dziewięć nazwisk. Nie może nas zatem dziwić fakt, iż klub nie został zgłoszony do pierwszej ligi, skoro przez cały sezon trzeba byłoby grać mecze ligowe przy ławce rezerwowych liczących maksymalnie dwóch graczy. Miejmy nadzieję, że absencja Wesołej, jak i M K S-u Karczew potrwa krótko oraz znowu będziemy mogli oglądać obie te drużyny na zapleczu P G N I G Superligi.
To już wszystko w tym wydaniu naszego magazynu. Zachęcamy do oglądania naszych transmisji na żywo oraz materiałów w mediach społecznościowych. Użytkowników telewizji kablowej zapraszamy również do oglądania naszych programów właśnie w kablówce. A jak Państwo oceniają potencjał drużyn, które zostały przedstawione w tym odcinku? Może jest temat, który według Państwa powinien zostać szerzej omówiony w następnym programie? Zapraszam do dyskusji oraz komentarzy w naszych social mediach. Tymczasem ja dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.